Jacku, jesteśmy po plaży Wolności. Zmęczony?
Szczęśliwy! Lotto Plaża Wolności Poznań 2022 dobiegła radosnego końca. No, zmęczenie na pewno jest. Walczyliśmy tutaj w ponad 30-stopniowym upale. Mówię o tym upale na zewnątrz, nie o tym w namiocie, bo tam to było jeszcze cieplej, aczkolwiek jesteśmy bardzo zadowoleni, bo wyłoniliśmy najlepsze zespoły naszego turnieju. Podobnie jak przed rokiem w kategorii męskiej tylko triumfowali Marcin Ociepski i Michał Kądzioła. Mam nadzieję, że za rok wrócą do nas, żeby powalczyć o trzecie mistrzostwo z rzędu. Natomiast u pań bezkonkurencyjne były Błaziak i Łukaszewska, które nie przegrały ani jednego meczu w naszym turnieju. W półfinale wytrzymały bardzo mocną presję rywalek, ale w finale pokazały już, że były po prostu bezkonkurencyjne i wygrały Plażę Wolności.
Wszyscy zawodnicy bardzo chwalą organizację turnieju, a że pomimo takiego upału, pomimo tak trudnych warunków, boiska były świetnie przygotowane, obsługa bardzo dbała o wszystkich zawodników i zawodniczki. Trudno było to zorganizować wszystko?
To jest moment, w którym należy podziękować po pierwsze Damianowi Lisieckiemu, który zaprasza nas do współpracy już któryś rok na Plaży Wolności, który pełni tutaj bardzo wiele ról, jeśli chodzi o organizację tego eventu. Czapki z głów Róża Wachowska, która no, można byłoby książkę napisać o tym, co robiła i jak z tyłu sklepu zasuwała przez 3 dni, żeby ta impreza wyglądała tak, jak wygląda. Sędziom, wolontariuszom, naprawdę dużo osób pracowało na to, żeby ta impreza wyglądała tak, jak wygląda. Jeżeli tak jak mówisz, opinie są bardzo dobre, to cieszymy się bardzo i już zapraszamy na przyszły rok.
Co dalej z tymi boiskami?
Boiska zostają tutaj do dyspozycji mieszkańców miasta Poznania. Gdy tylko zniknie cała infrastruktura związana z eventem, będzie tutaj 6 boisk, będzie można je rezerwować, jeśli dobrze pamiętam, na stronie phoenixplay.pl i przychodzić i grać, no bo jakby piękne w siatkówce plażowej jest to, że jest przygotowany obiekt na imprezę, został odnowiony, wymieniony piasek i inne elementy typu trybuna pojawiły się tutaj specjalnie na event, ale to zostaje. To nie jest tak, że budujemy wielkie stadiony za wielkie miliony, a potem mamy problem, żeby je zapełnić. Tutaj zapraszamy serdecznie do tego, żeby korzystać z tego obiektu już wkrótce.
I może jakieś rodzynki, które będą tutaj trenowały, pojawią się w przyszłym roku na plaży Wolności.
No mam nadzieję przede wszystkim, że zawodnicy, których widzieliśmy w środę w turnieju mini siatkówki, czyli roczniki 2009, 2010 i 2011, to osoby, które postawiły pierwsze kroki na naszym rusałkowym piasku, a za lat kilka, może kilkanaście, zobaczymy ich jako uczestników turniejów eliminacji Mistrzostw Polski, za co serdecznie ściskam kciuki.
Dziękuję bardzo i gratuluję świetnej organizacji.
Dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.